Hej, witajcie na kanale Basia w Ketozie, z tej strony oczywiście Basia. Dzisiaj Was zapraszam na nowy przepis, na kolejny już dzień. E, dzisiaj na śniadanko będą gofry, na obiad możecie dobrać coś z poprzednich dni. E, już Wam mówię, co jest potrzebne na dzisiejsze śniadanie. E, na pewno miska. E, I do miski będziemy wrzucać tak. E, przede wszystkim głównymi składnikami będą cztery jajka, osiemdziesiąt pięć gram mąki migdałowej i siedemdziesiąt gram mąki kokosowej. Do tego łyżka ym, proszku do pieczenia, dwieście siedemdziesiąt pięć twarogu, gram twarogu y, tłustego, najtłustszego jaki znajdziecie, i kopiasta łyżka babki jajowatej. Y, do tego ja sobie będę dodawała, bo będą to gofry na słodko, będę dodawała cynamon i aromat waniliowy. Jeżeli chcecie jeszcze bardziej na słodko, co jak już wiemy na adaptacji jest niewskazane, możecie dodać sobie erytrytol bądź bolero. U mnie ja sobie dodam troszkę bolero. I dodatkami będzie na pewno śmietana trzydziestka i do tego sobie przygotowałam borówki, truskawki i awokado. Także łączę składniki i zaraz mówię Wam wszystko, co jest dalej.
A few moments later.
Ok, już mamy ciasto wymieszane, ja sobie jeszcze je domieszam ręką. Jak widzicie, ja nie mam gofrownicy, będę używała po prostu grilla. Też może być. Możecie użyć tostera, możecie użyć gofrownicy, jeżeli nie macie, bo to chodzi tylko o ciepło <clears throat> z dwóch stron. Także ja lecę, po prostu to sobie jeszcze domieszam i zaraz będę wykładała nasze ciasto, jak mi się zagrzeje. Ok, już jest zagrzane, więc sobie wykładam. Zamykam i czekamy. Ważną kwestią jest to, że kiedy już je zamkniecie, to już ich nie otwierać, dopóki nie przestanie lecieć para. Wtedy będziemy wiedzieć, że one są upieczone. Więc na razie są zamknięte i nie otwierać, broń Boże, bo się po prostu przylepią, rozwalą, będą niefajne. U mnie już para przestała prawie lecieć, więc mogę chyba je otworzyć. O. Połączyły się, no cóż, nic się nie dzieje. Ops. Z obydwu stron są super upieczone. Ok, biorę sobie drugą porcję. Myślę, że teraz już nie będzie większego znaczenia, jak ja je po prostu ułożę, bo i tak się pewnie połączą. Ubiję sobie śmietankę trzydziestkę. Sobie śmietankę na górę. Zrzucam skrojone awokado, truskawki i borówkę. I tak wygląda gotowy gofer i już Wam pokazuję.
Kochani, także jeżeli nie macie gofrownicy, możecie użyć tostera, możecie użyć grillownicy. Także macie dowolną możliwość, na pewno jakiś z tych sprzętów macie w domu. A jeżeli nie, a lubicie śniadania na słodko tego typu, to myślę, że nawet od trzydziestu złotych już idzie znaleźć jakąś gofrownicę. Ja Wam zostawiam ten przepis, zrobicie z nim co chcecie. Dzięki, że mnie oglądacie, dzięki, że ze mną jesteście i że ze mną gotujecie. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa, do jutra o piętnastej się widzimy. Hej!